Witam was serdecznie. W tym odcinku misja poboczna, trzecie słowo. Jedziemy. To będzie pojedynek, więc będzie szybka piłka. Szybka piłka. O, on znowu. Mm.
少し加減してほしい。
Okej. Okay. Aj! Nie denerwuj mnie, no. No.
結構やるね。
No i zaś mnie złapał. Okej, mam cię. Albo on mnie znowu ma. No, nara. Uh, denerwował mnie. Tym lataniem swoim. <laughs>
あんたとはまた手合わせしたいもんだ。
No, no, no. Dostałeś w dupsko. No dobrze. Dostałem chyba jego set. Mamy jeszcze, możemy też jeden punkcik iść do góry. Więc git. Dobrze. To chyba była też ostatnia misja w tym całym regionie. Więc w następnym odcinku śmigam oczywiście dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeszcze moje statystyki. <laughs>